Za Tosią Niwczyk, która jest już po skomplikowanej operacji serca w Genewie, kolejne gorsze dni. W tym tygodniu czekają kolejne, tym razem nieplanowane i niewliczone w pierwotny kosztorys, cewnikowanie serca. Centralne Biuro Śledcze Policji zlikwidowało działające na terenie powiatu leszczyńskiego laboratorium, w którym wytwarzano substancje psychotropowe. Przestępcy działali na hurtową skalę. Kandydaci na kierowców więcej zapłacą za egzamin na prawo jazdy. Decyzję w tej sprawie podjął w poniedziałek 27 lutego samorząd województwa wielkopolskiego. W Urzędzie Wojewódzkim w Poznaniu miała miejsce narada kadry kierowniczej Państwowej Straży Pożarnej. Celem narady jest podsumowanie całorocznej działalności Państwowej Straży Pożarnej Województwa Wielkopolskiego. 28 lutego przypada Światowy Dzień Chorób Rzadkich. Jedną z nich, chorobę Pompego, leczy się na oddziale neurologicznym Leszczyńskiego Szpitala. Dziś wieczorem front lecznicy zostanie specjalnie oświetlony na znak solidarności z chorymi i ich rodzinami. Prezydent miasta Leszna zaprasza na 11. Leszczyńskie obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, które odbędą się 1 marca o godzinie 13 przy pomniku na ulicy Poniatowskiego. W planie przemówienie, część artystyczna oraz składanie kwiatów. Centrum Kultury w Śmiglu zaprasza z okazji Dnia Kobiet na koncert Krawczyk Show.